Cześć wszystkim, z tej strony dietetyk Jackowiak Marcin. W dzisiejszym filmie przybliżę Wam temat suplementacji cytruliną, czyli jedną z najbardziej popularnych substancji, która jest wykorzystywana przed treningiem. Zapraszam. Czym jest cytrulina? Cytrulina to aminokwas, który swoją nazwę zawdzięcza arbuzowi, a konkretnie jego łacińskiej nazwie, bo właśnie z tego owocu jako pierwszy został wyekstrahowany i właśnie ten owoc jest jego najbogatszym źródłem w naszej diecie. Cytrulina zwiększa stężenie ornityny oraz argininy w organizmie. No i dzięki temu po pierwsze zwiększa wydalanie szkodliwego amoniaku z organizmu, a po drugie zwiększa syntezę tlenku azotu, który jest odpowiedzialny za popularny efekt pompy mięśniowej. W jaki sposób działa cytrulina? Cytrulina po suplementacji zostaje przyswojona, a następnie w nerkach zamieniona w argininę, która z kolei to zwiększa stężenie tlenku azotu, a tlenek azotu rozszerza naczynia krwionośne, zwiększa dopływ krwi do mięśni, zwiększa tak zwaną waskularyzację, przez co doświadczamy efektu pompy mięśniowej. Więc można tutaj w skrócie zarysować taki schemat, że cytrulina zwiększa stężenie argininy, arginina zwiększa stężenie tlenku azotu, no i mamy efekt pompy. W tym momencie bardziej spostrzegawcze osoby mogą się zastanawiać, dlaczego w takim razie lepiej nie jest suplementować argininę, skoro cytrulina jest dopiero zamieniana w argininę. Dzieje się tak dlatego, że cytrulina cechuje się lepszą biodostępnością, lepszą przyswajalnością niż arginina i paradoksalnie zwiększa poziom argininy we krwi lepiej niż sama arginina. Suplementacja samą argininą daje krótki efekt właśnie w związku z jej niską biodostępnością, a więc tak naprawdę najlepiej połączyć obydwa suplementy, zarówno cytrulinę, jak i argininę, i wtedy mamy efekt synergistyczny. Co jeszcze, jeżeli chodzi o argininę, to jej suplementacja w wyższych dawkach niż 10 gramów może powodować problemy z układem pokarmowym, czego w przypadku cytruliny na pewno nie doświadczymy i nawet dawki powyżej 10 gramów będą bezpieczne dla naszych żołądków oraz jelit. Czy cytrulina tylko pompuje? Wbrew ogólnym przekonaniom cytrulina nie jest suplementem jedynie pompującym. W jednym z opracowań, jak się okazuje, cytrulina może zwiększyć liczbę wykonywanych powtórzeń w konkretnym ćwiczeniu. W tym badaniu było to akurat wyciskanie na ławce pionowej, więc możemy tutaj domyślać się, że cytrulina ma możliwości zwiększające objętość treningową, przez co jej suplementacja także i w tym zakresie może być pomocna. W tym samym badaniu, o którym przed chwilą mówiłem, autorzy wnioskują, że cytrulina może mieć działanie zmniejszające domsy, zmniejszające bolesność mięśniową, czyli popularnie, chociaż błędnie zwane zakwasy, co też może zainteresować dużą część osób uczęszczających na siłownię.
Cytrulina poprzez rozszerzenie naczyń krwionośnych pozwala na lepszy dowóz substancji odżywczych do naszych mięśni, przez co możemy powiedzieć, że polepsza regenerację. Cytrulina także zmniejsza ciśnienie, czyli może mieć dobry wpływ na układ sercowo-naczyniowy. No i ogólnie, nawet pomijając te wszystkie benefity, o których wcześniej mówiłem, sam efekt pompy na treningu myślę, że jest wystarczającym argumentem do tego, żeby stosować cytrulinę. W jaki sposób suplementować cytrulinę? W celu zadbania o układ sercowo-naczyniowy zaleca się suplementację od 1 do 3 gramów cytruliny w ciągu dnia. Można na przykład zmieszać sobie ją z wodą i popijać, tak jak już mówiłem, w ciągu dnia, przez co będziemy dbali o zdrowie naszego układu krążenia. Jeżeli chcemy uzyskać efekt pompy na treningu, wtedy zaleca się suplementację od 6 do 8 gramów cytruliny na około 45 do 60 minut przed wykonywaną jednostką. No i tutaj jeszcze warto zwrócić uwagę na to, że cytrulina nie jest zalecana w przypadku sportów walki czy sportów drużynowych, takich jak piłka nożna czy koszykówka. I mówię tutaj o treningu konkretnym pod daną dyscyplinę, bo może ona utrudniać wykonywanie specyficznych dla danej dyscypliny czynności. Podsumowując, zdecydowanie warto umieścić cytrulinę w swojej suplementacji. Już nie chodzi o sam efekt pompy mięśniowej, ale także inne korzyści płynące z jej stosowania. No i jeżeli podobał Wam się ten film, to oczywiście zostawcie łapki w górę, zostawcie komentarze, napiszcie mi, jakie materiały jeszcze mogę dla Was przygotować. No i co? Pozdrawiam!